W ruchu rodem z dystopijnego koszmaru F D A właśnie zatwierdziła sztuczne masło wyhodowane w laboratorium, stworzone przez startup finansowany przez Billa Gatesa w Kalifornii. Bez etykiet, bez ostrzeżeń, a już trafia do dostaw żywności przez restauracje i piekarnie w całej Ameryce. Co jest najgorsze? Zostało zatwierdzone wyłącznie na podstawie twierdzeń o bezpieczeństwie Fundacji Gatesa. Bez niezależnych testów, bez prób na zwierzętach i bez publicznej oceny. A kiedy dowiesz się, z czego jest naprawdę zrobione, powiedzmy, że to nie pierwszy raz, kiedy Gates został przyłapany na próbie cichego karmienia tym mas. Elity ukryły mroczną obsesję, wprowadzając ludzkie odpady do dostaw żywności. To więcej niż dewiacja. To starożytny rytuał upokorzenia, wpleciony w ich okultystyczny system wierzeń. Dziś jeden człowiek stoi na czele tej zmodernizowanej rury brudu, Bill Gates, dziedzic długiej linii potężnych rodów, używając nauki i postępu jako maski dla wielowiekowego aktu degradacji. Z pomocą informatora z Fundacji Gatesa w zeszłym miesiącu odkryliśmy coś przerażającego. Bill Gates wykorzystuje swoje rozległe farmy położone na najważniejszych amerykańskich akweduktach, aby cicho wprowadzać ludzkie szczątki do dostaw żywności i wody. Teraz idzie bezpośrednią drogą prosto na twój stół kuchenny. Poznajcie sztuczne masło Billa Gatesa wyhodowane w laboratorium, już zatwierdzone przez F D A bez żadnych znaczących testów bezpieczeństwa. Nawet Gates przyznaje, że chemicznie jest to zupełnie inne niż cokolwiek, co ludzie kiedykolwiek jedli. A jednak jest tutaj.
Hmm, to świetne. Emisje rolnicze są jednymi z najtrudniejszych do wyeliminowania. Ludzie wymyślili alternatywne jedzenie, ale widzimy, że trudno jest zdobyć więcej niż mały udział w rynku, a te jedzenia po prostu nie smakują tak samo. Savor dokonał postępu w chemii. Jest to zupełnie inne pod względem śladu środowiskowego, ale jest tak dobre jak te prawdziwe tłuszcze zwierzęce.
Tłuszcze, które produkuje Savor, są wytwarzane w procesie termochemicznym. Są to jedyne na świecie produkty spożywcze, które są wytwarzane całkowicie bez fotosyntezy.
Dla elit wszystko, co naturalne, musi być zniszczone i demonizowane, podczas gdy wszystko, co sztuczne, syntetyczne i kontrolowalne, jest promowane na szczyt. Nawet fotosynteza, jeden z najbardziej cudownych darów natury, jest na ich celowniku. Jeśli nie można tego opatentować, posiadać lub użyć jako broni, znajdą sposób, aby to zakazać. Nikogo nie dziwi, że media głównego nurtu zostały zaangażowane, aby sprzedać nam kłamstwo, mówiąc, że sztuczne masło Gatesa jest wspaniałe. Ale fakty mówią zupełnie inną historię. Badania pokazują, że żywność wyhodowana w laboratorium może być nawet dwadzieścia pięć razy gorsza dla środowiska niż prawdziwe rolnictwo. Dramatycznie zwiększają również ryzyko zapalenia, depresji, a nawet raka u ludzi. A jednak mamy uwierzyć, że najnowszy sztuczny produkt Gatesa jest jakoś inny.
Wygląda, pachnie i smakuje jak masło, które wszyscy znamy, ale bez farm, nawozów czy emisji związanych z tym typowym procesem. A ten przełom w produkcji masła dzieje się właśnie tutaj, w Batawii. W środku parku przemysłowego, na przedmieściach na zachód od Chicago, dzieje się coś bezprecedensowego.
Więc używasz tego gazu teraz do gotowania jedzenia, a my proponujemy, że chcielibyśmy najpierw zrobić twoje jedzenie z tym gazem.
Firma nazywa się Savor i lepiej w to uwierz. Ich pionierska technologia wykorzystuje węgiel i wodór do produkcji kostki masła, którą widzisz na tym talerzu.
To dość nowatorskie, aby móc zrobić jedzenie, które wygląda, smakuje i czuje się dokładnie jak masło mleczne, ale bez żadnego rolnictwa.
I bez długiej listy składników, których przeciętny człowiek nie potrafi wymówić.
To naprawdę tylko nasz tłuszcz, trochę wody, odrobina lecytyny jako emulgatora i trochę naturalnego smaku i koloru.
Jak? Tłuszcze składają się z łańcuchów węgla i wodoru. Celem tutaj jest replikacja tych łańcuchów bez zwierząt czy roślin. I udało im się. Mówią mi, że aby uprościć, biorą dwutlenek węgla z powietrza i wodór z wody, podgrzewają je i utleniają. Ostateczny wynik?
U wygląda jak wosk, jak wosk świecy na początku.
Ale to są cząsteczki tłuszczu, jak te w wołowinie, serze czy olejach roślinnych.
Przypadkowo przypomina również tłuszcz znaleziony w ludzkich szczątkach. Według byłego informatora z fundacji Gatesa, Gates cicho naciska na użycie wody z osadów do dostarczania węglowodorów potrzebnych do produkcji. Woda z osadów to przemysłowy produkt uboczny zanieczyszczony ściekami, w tym ludzkimi. Oczywiście, po przetworzeniu może przejść przez etykietę F D A jako ogólnie uznawane za bezpieczne, ale to tylko rodzi większe pytanie. Dlaczego Gates jest tak obsesyjnie nastawiony na karmienie mas produktami pochodzącymi z ludzkich szczątków i ludzkich odpadów?
Zrównoważony rozwój to powód, dla którego tu jesteśmy.
Wszystko to odbywa się bez emisji gazów cieplarnianych, bez użycia ziemi uprawnej do karmienia krów.
Nie jesteśmy jeszcze na pełnej wydajności w tym zakładzie.
Jeśli myślałeś, że twierdzenie o wodzie z osadów było przesadzone, pomyśl jeszcze raz. Informator z fundacji Gatesa nie żartował. Rzeczywiście używają jej do produkcji masła. Media głównego nurtu nie wspomną o tym oczywiście, ale jest to tam, ukryte na widoku dla każdego, kto chce spojrzeć.
Wiem, co myślisz. Myślę, że musimy to spróbować.
Chciałbym, żebyś to spróbował.
Jak to smakuje? Uwielbiam masło, więc wezmę naprawdę zdrową ilość.
Jeśli kochasz masło, może powinieneś trzymać się jedzenia prawdziwego masła. Nie jestem pewien, czy istnieje zdrowa ilość tego osadu.
Robimy trochę masła.
Więc kiedy możesz sam spróbować? Obecnie pracują bezpośrednio z restauracjami, piekarniami i dostawcami żywności, wypuszczając te czekoladki zrobione z ich masła na czas na święta.
Masło Savor w jego obecnej formie lub z naszymi partnerami. Oczekujemy, że będzie na półkach raczej około dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Ich zespół tutaj w Batavii, Illinois i ich domowe laboratorium w San Jose, Kalifornia, wspierane przez Billa Gatesa, który napisał na swoim blogu, cytuję: Pomysł przejścia na tłuszcze i oleje wyprodukowane w laboratorium może na początku wydawać się dziwny, ale ich potencjał do znacznego zmniejszenia naszego śladu węglowego jest ogromny. Wierząc, że masło może coś zmienić.
Chodzi o to, jak karmimy nasz gatunek i jednocześnie uzdrawiamy naszą planetę.
Karmienie naszego gatunku prawdziwymi, tradycyjnymi pożywnymi pokarmami, takimi jak prawdziwe masło wiejskie, byłoby oczywistym wyborem. Albo możesz zaufać chemicznie radykalnemu planowi Billa Gatesa, aby zamienić wodę z osadów z ludzkimi odpadami w coś, co tylko twierdzi, że przypomina prawdziwą rzecz. Produkt, jak wiele jego szczepionek i Frankenfoods, który nie przeszedł żadnych znaczących testów zdrowotnych ani bezpieczeństwa, a mimo to jest szybko zatwierdzany przez F D A do użytku przez ludzi. Po przerwie usłyszymy od byłego pracownika Fundacji Gatesa moment, w którym zdał sobie sprawę, że Gates to wcielone zło i przerażającą prawdę o jego obsesji na punkcie karmienia ludzkości. Nie miej złudzeń, globaliści są zdeterminowani, aby nałożyć degradację na upokorzenie dla ludzkiej rasy. Każda główna instytucja badawcza finansowana przez Gatesa i W F obecnie ściga się, aby nałożyć odchody na nasze talerze. Zamiast próbować znaleźć tak zwaną zaginioną technologię, która zabrała ludzi na Księżyc, NASA jest na czele wyścigu, aby opracować tę technologię do recyklingu ludzkich odchodów na żywność. Według Science Alert, jedzenie, które będzie podtrzymywać przyszłe pokolenia, gdy będziemy kolonizować przestrzeń, może być niczym innym jak naszym własnym gównem, jeśli nowy projekt finansowany przez NASA odniesie sukces. Piwo również będzie miało dodatkowy składnik w niedalekiej przyszłości, według elit, nasz własny mocz. I lepiej przyzwyczaić się do tego pomysłu i nie narzekać naszym panom, aby udowodnić, że jesteśmy posłusznymi owcami. Oczywiście Kalifornia już podpisała się pod globalistyczną agendą, chętnie zgadzając się na picie własnego moczu, aby walczyć z tak zwanymi zmianami klimatycznymi. Posłuszne miasto Los Angeles planuje pójść jeszcze dalej niż reszta stanu, obiecując picie sto procent swoich ścieków do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, zgodnie z obietnicą złożoną przez burmistrza Erika Garcettiego kilka lat temu. Aby to osiągnąć, zakład oczyszczania wody Hyperion w L A, który obecnie przetwarza ścieki, aby były wystarczająco czyste do uwolnienia do zatoki Santa Monica, musi zostać całkowicie przekształcony w zakład oczyszczania wody, aby produkować mocz do spożycia przez ludzi. Co jeszcze będą popijać robaki w Kalifornii? Ale jeśli myślałeś, że perspektywa jedzenia owadów jest najgorsza, co może być, jeszcze nic nie widziałeś. Ludzie muszą zacząć jeść ludzkie odchody, aby walczyć ze zmianami klimatycznymi, według Gatesa i globalistycznych psychopatów z W F, którzy finansują japońskich naukowców, aby przynieść wam to, co japońskie media nazywają burgerem z gówna.
Właśnie zrobili mięso z twojej dwójki. Japońscy naukowcy opracowali metodę tworzenia jadalnych steków z ludzkich odchodów. Niewiarygodne? Cóż, to się dzieje. Mitsuyuki Ikeda, badacz z laboratorium w Okayamie, współpracował z Tokyo Sewage, aby rozwiązać problem nadmiaru błota ściekowego. Odkryli, że zawartość błota zawiera dużo białka dzięki bakteriom, więc zespół wyizolował i połączył te białka z wzmacniaczem reakcji. Wynik: syntetyczny stek. Mięso składa się z sześćdziesiąt trzy procent białka, dwadzieścia pięć procent węglowodanów, trzy procent lipidów i dziewięć procent minerałów, a jest wizualnie wzbogacone barwnikiem spożywczym dla czerwonego odcienia i poprawionym smakiem za pomocą białka sojowego.
Czy zauważyłeś dystopijną listę składników? Nie zadowalając się nakładaniem na nasze talerze ludzkich odchodów, elity są zdeterminowane, aby kontynuować zatruwanie nas sztucznymi barwnikami i białkiem sojowym. Elity nie przestaną, dopóki każdy z nas nie zostanie przeciągnięty przez własny rytuał upokorzenia, zmuszony do spożywania własnych odpadów, jeśli nawet zdecydują, że jesteś jednym z szczęśliwych ocalałych z masowego wydarzenia wymierania, które ciągle obiecują, że jest tuż za rogiem. Ta żądna władzy kabała miliarderów i globalistycznych biurokratów od dawna planowała zniewolić masy, a teraz ujawniają swoje zamiary. Jeśli zwracałeś uwagę na globalistyczną agendę, już wiesz, że nie chodzi o ratowanie świata. Ich polityka ma jedną cechę wspólną: dehumanizują, degradują i wyśmiewają nas. Są zaprojektowane, aby odebrać radości życia i zastąpić je maksymalnym bólem i upokorzeniem. A teraz, z ust byłego informatora z Fundacji Gatesa, który przygotowuje się do ujawnienia kilku dużych bomb na temat swojego byłego pracodawcy, usłyszysz, dlaczego Bill Gates jest tak zdeterminowany, aby wprowadzić ludzkie szczątki do dostaw żywności.
Wiesz, nie wszedłem tam myśląc, że Bill Gates to jakiś kreskówkowy złoczyńca. Mam na myśli to Fundacja Gatesa, prawda? Myślisz, że robisz coś dobrego dla świata. To jest haczyk. Wciągają idealistów do środka. Ale potem było to spotkanie. Niepubliczne, nawet coś, co stażyści by usłyszeli. Tylko wyżsi rangą kilku z nas liderów projektów i sam Gates zaczął mówić o zamykaniu pętli. To jest fraza, której użył. Zamykanie pętli na ludzkich odpadach. Nie tylko recykling ich na nawóz, nie. Uśmiechał się, mówiąc o przetwarzaniu ich na materiały spożywcze, jak karmienie ludzi samymi sobą. I ludzie się śmiali. Nie był to nerwowy śmiech, uważali to za genialne. Wtedy mój żołądek się skręcił. Zdałem sobie sprawę, że nie chodziło o rozwiązanie problemu głodu. Chodziło o kontrolę. Sprawiasz, że ludzie stają się zależni od czegoś tak groteskowego, a zjedzą cokolwiek im podasz, dosłownie. Po tym wiedziałem, że nie mogę zostać. Ale nie odchodzisz po prostu z takiego miejsca bez zastanowienia. Obserwują ludzi. Śledzą ich. Zaaranżowałem to jako przeprowadzkę rodzinną. Powiedziałem, że muszę opiekować się mamą. Sprawiłem, że wyglądało to nudno, niepozornie. Wymykasz się cicho, nie robisz fal i trzymasz głowę nisko przez jakiś czas. Teraz przygotowuję się do wystąpienia, ponieważ nie chodzi o jeden dziwny projekt. To cała agenda. Gates ma obsesję na punkcie włączania ludzkości z powrotem w siebie. Nazywa to zrównoważonym rozwojem. Ja nazywam to zjadaniem się żywcem. I uwierz mi, jeśli wprowadzą to tak, jak chcę, pewnego dnia spojrzysz na swój talerz i nie będziesz pewien, czy patrzysz na obiad, czy na ostatnią osobę, która siedziała przy stole, a może nawet na własną babcię.
Świat musi się szybko obudzić. Globalne elity poruszają się z zawrotną prędkością, używając języka nauki i postępu, aby zamknąć ludzkość w biometrycznej klatce, bez drzwi, bez wyjść. Nie wierz mi na słowo. Yuval Noah Harari, znany w kręgach elit jako prorok Davos, chwali się przy każdej okazji postępem, jaki osiągają w kierunku zamknięcia ludzkości na zawsze.
Aby współpracować na dużą skalę, musisz przekonać wszystkich, aby uwierzyli w tę samą historię. Co naprawdę jest silnikiem historii, są opowieści.
I nawet nie muszą być prawdziwe.
Tak.
Niektóre z najpotężniejszych historii w historii były fikcjami.
Tak.
Uch, ale musisz sprawić, żeby wszyscy, albo przynajmniej znacząca część populacji, uwierzyła w tę samą historię. W przeciwnym razie to nie działa. Nauka nie jest naprawdę rzeczą, przynajmniej to jest moje zdanie jako historyka. Nauka nie jest naprawdę o prawdzie. Chodzi o władzę. Prawdziwym celem nauki jako projektu, jako instytucji nie jest prawda, to władza. Uch, poszczególne osoby, poszczególni naukowcy mogą być osobiście bardzo zainteresowani prawdą, ale jako instytucja prawdziwym celem nauki jest władza. Ci, którzy posiadają dane, naprawdę posiadają przyszłość.
Mhm.
Osiągamy punkt w historii ludzkości, w którym mamy wystarczającą wiedzę biologiczną i wystarczającą moc obliczeniową, a wszystko, czego potrzebujesz, aby systematycznie hakować miliony ludzi, to tylko dane.
Mhm.
To, że hakowanie ludzi oznacza poznanie ludzi lepiej, niż oni sami siebie znają.
Tak.
Ktoś w San Francisco, w Pekinie znacie.
Tak.
Znacie lepiej niż ty sam siebie.
Um.
Mhm.
O twoim stanie zdrowia, o twoich słabościach psychicznych, o rzeczach, które zrobiłeś pięć lat temu, dwadzieścia lat temu, całkowicie o nich zapomniałeś, oni to wiedzą.
Tak.
To jest coś, z czym nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy. Nawet K G B nie mogło tego zrobić.
Harari otwarcie przyznaje, że Palestyńczycy są używani jako króliki doświadczalne dla systemów nadzoru i kontroli, które wkrótce zostaną uwolnione na resztę z nas. Nie wstydzi się tego, jest zachwycony. Wszystko, czego potrzeba, jak mówi, to trochę technologii, trochę danych i tylko garstka butów na ziemi.
I już zaczynamy dostrzegać pojawienie się takiego totalnego nadzoru w miejscach takich jak Xinjiang, w miejscach takich jak mój własny kraj Izrael.
Tak.
Mamy to wielkie laboratorium nadzoru zwane okupowanym, gdzie masz dwa i pół miliona królików doświadczalnych, jak całkowicie nadzorować i kontrolować.
Mhm.
Uch.
Tak.
Z bardzo małą liczbą żołnierzy. Mam na myśli, kiedy spojrzysz na liczby, to niesamowite, jak żołnierzy ty, aby kontrolować miliony ludzi, jeśli masz ich dane.
Mhm. Tak.
Prosto z ust konia. Elity prowadzą na żywo test w Palestynie, a reszta świata jest następna na liście. Ta sama technologia nadzoru zasilana przez firmy takie jak Palantir Petera Thiela jest gotowa do uwolnienia na całą ludzkość. Nie ukrywają tego już. Od sztucznej żywności po biometryczne klatki, od żywych eksperymentów na całych populacjach, po powolne zatruwanie wszystkiego, co naturalne. To jest plan działania i rozwija się tuż przed nami. Możesz to ignorować i mieć nadzieję, że się zatrzyma, albo możesz wstać, mówić głośno i odmówić bycia kolejnym posłusznym obiektem testowym w ich złowrogiej agendzie. Chcą nas podzielić, rozproszyć i zdemoralizować. Więc połącz się z innymi, dziel się prawdą, odpieraj każdą próbę kontroli, którą próbują przejąć. Bo kiedy drzwi klatki się zatrzasną, nie ma wyjścia. Nie jesteśmy bydłem, nie jesteśmy własnością i nie jesteśmy ich do kontrolowania.